Nowe rodzaje dziewczyn. Gdzie jest Dimitri Hater? Właśnie nie wiem, kurwa. Nowe rodzaje dziewczyn. What the fuck, what a shit.
Może znasz ten moment, kiedy idziesz do galerii
Dimitri ma bana? X D. I kto wygrał? Chyba zege.
i hmm. myślisz, wow, ile tu całkowicie różnych od siebie osób.
Nie myślę tak, ponieważ nie chodzą do galerii, nie wychodzą z domu.
No ja też nie.
Ha, nawet jakbym poszedł, to bym tak kurwa nie powiedział. Bo wszyscy w galerii wyglądają tak samo.
Ale załóżmy, że istnieje świat, w którym każdy jest inny od siebie i nie nosi dunków panda.
<laughs> Ale co ludzie mają tych dunków panda?
Ech.
Przecież one nie są jakieś złe. W sensie są po prostu overused, tak? O to chodzi. Ale nie wiem. Każdy je nosi? Okej. A o to chodzi. No dobrze.
Utopia. I może właśnie to, że się tak różnimy, jest cudowne.
<laughs>
A nasze dzisiejsze kandydatki różnią się od siebie niesamowicie, bo każda z nich jest kompletnie inna i wyjątkowa.
Mhm. <laughs>
Pierwsza dziewczyna jest każdemu doskonale znana
Księ- y, dziewczyna typu księgarnia.
i aktualnie przeżywa swój renesans. Ech. Classic.
Pierdolony nerd? A nie, książa... Dobra, nieważne. Książkara, dobra.
Myślę, że jej nie trzeba przedstawiać nikomu, bo książkara przyjęła się w naszej kulturze
<laughs> Nosicie takie kurwa bluzy? Co to kurwa za spadochron? <laughs>
na zawsze. Ale żebyś miał lepszą wizję tego, kim ona jest, to przedstawię ci jej
Chodzącą księgarnią. Dobrze, że białych Air Force'ów nikt nie nosi, jebać te dunki rel. No tak, Rino, bez kitu. Dlatego ja nie rozumiem hejtu na te dunki. Są spoko.
typowy dzień.
Chyba.
Wracasz po ciężkim dniu ze szkółki i
Ta, w takim domu, kurwa. Co to za American Dream?
jesteś mega zmęczony. Na dworze jest zimno i pada deszcz.
O Jezus, to jakby opisywał mnie! Tylko że ja nie wychodzę z domu, nie wchodzę do niego, to po prostu w nim jestem. I czekam na deszcz. Jezu, powiem wam, nie? E, byliśmy w tych Katowicach i zaczął, i, i padał deszcz, nie? I od razu mówię do Zuzy. Idziemy pojeździć i kurwa jeździliśmy se, zajebiście. Kocham jak pada deszcz i można sobie pojeździć, kurwa, w nocy na przykład. To jest najlepsza rzecz na świecie. Najlepsza, kurwa, rzecz. Dzisiaj też jak wracałem do domu, to też, kurwa, e, ten, padał deszcz. Mega fajny klimat.
Więc jedyne, czego pragniesz, to wejść do swojego pokoju, usiąść w swoim wygodnym foteliku, w swojej cieplutkiej oversize bluzie,
Aha. Co to kurwa jest za noga? Co za kurwa stopiszcze?
wziąć swoją ulubioną książkę, przykryć się mięciutkim kocykiem, zrobić herbatkę I po prostu czytać.
Kurwa, wszystko do mnie pasuje oprócz czytania. Bo jestem nieoczytanym zjebem.
I pogłaskać kotka.
No i też bez kota, bo kurwa jestem u- uczulony.
Ale tu musimy pogadać o czymś, co się przewijało masowo w komentarzach.
Aha.
A ja nawet nie wiedziałem, co to jest. Moneciara.
Moneciara? Co to kurwa jest? Że monety kurwa zbiera? Żebrze pod galerią? O co chodzi? Po prostu może nie, nie mówią normalnie żebrak. Rodzina monet? Ale że co, że kurwa fifty cent i ziomek jest ten? fifty cent, a ten jest kurwa sto złotówka? O co chodzi? Jaka rodzina monet, kurwa? O czym wy pierdolicie? Książka taka? Co to jest? Co? Rodzina monet. Aha. <laughs> Okej, dobra, kurwa. Myślałem, że chodzi o pieniądze, o hajs.
Więc ja jako Ultimate Bambik kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że to jest jakieś określenie na gold diggera, bo wiesz, moneciara, moneta.
Ja też. <laughs> No tak, no. Albo taka, że żebrze.
To odnosi się do książki Rodzina Monet. I jeśli nie wiesz, co to,
A monet!
to nie sprawdzaj tego.
Co jest?
Już, już raz ci mówiłem.
No nie, nie, nie.
Bo wydaje mi się, że to jest jeden z tych momentów, że ktoś zobaczył coś strasznie chujowego na Wattpadzie. Ich grupa odbiorców pewnie dopiero się nauczyła czytać. Przez co muszą się one ratować promowaniem na TikToku.
Aha, to jest jakaś książka, to jest jakaś książka napisana przez TikTokerkę? Nie. Czekaj, co? Z Wattpada? Aha, ja pierdolę, ja myślałem, że to jest jakaś powieść sprzed kurwa, nie wiem, trzydziestu lat, kurwa.
I obejrzałem na ten temat dwa filmy, ten i ten, o rodzinie Monet i o For Sure Not You. Czemu to jest po angielsku napisane? W Polsce jesteś. Na pewno nie ty. I obie te książki są... Sam zobacz.
Hayley, dlaczego nie usiądziesz?
Nie podchodź, nie chcę, żebyś podchodził i, i mnie pocieszał.
Malutka.
Nie, nie.
Hayley.
Zostaw mnie.
Ok. Nie wiem, co
Zajebiste, Jezu, jakie wzruszające. <laughs>
ja mam powiedzieć. Jakby to jest taka trochę gorsza wersja starego Zmierzchu.
O.
Kiedyś dziewczynki były nahypowane na to, teraz są nahypowane na to.
Ej, oglądałem Zmierzch pierwszy raz w życiu y, jakiś czas temu z Zuzą i nawet spoko było. Nie było takie złe. Dlatego, że bohaterem tak naprawdę był Batman. <laughs>
Plus też często gloryfikowane i romantyzowane są strasznie dziwne zachowania, typu stalkowanie, jakaś przemoc, albo wiesz, takie toxic relacje. I wiesz, moglibyśmy dalej mówić o Harrym Potterze, o tej lasce, co kocha fantasy, ale ta sekcja miałaby wtedy dziesięć minut.
O Jezu!
A są jeszcze inne typy.
Lepsze.
Na przykład... Hmm, Kogo by tu wybrać?
Tomboy. To tomboy jest? Nie wiem, tak się kiedyś mówiło, że dziewczyna, co miała krótkie włosy, to była tomboy. Z dziesięć lat temu tak mówili, ale nie wiem, czy to dalej tak.
Mm, o, ta się tak wyróżnia.
No tak mówili, tomboy, taka moda była. Teraz to jest, teraz to jest femboy, <laughs> ale nie mówię, kurwa debile. Tomboy, tomboy to była taka dziewczyna, co się ubiera, co y, miała takie stylowa, y, jak wpisałem tomboy, nie? To <laughs> wyświetliło się tak. Zobacz też, chłopczyca. Po prostu chłopczyca taka. Tak jest w Wikipedii napisane. Chłopczyca, także chłopaciara, chłopaczara, angielski tomboy. Dziewczyna, która zachowuje się jak chłopiec lub jest podobna do chłopca. <laughs> Babo chłop, nie no kurwa. No nieważne. Y dwa K. Okej. Okay.
I Y dwa K nosi wszystkie trend rzeczy, jakie pamiętasz z podstawówki.
Mhm.
Te gumowe brązoletki, które e, one wywołują raka.
Rakotwórcze. <laughs> Ty kurwa.
Tamagotchi albo M P trzy.
O, Tamagotchi, zajebiste.
I jak na nią patrzę, to słyszę tylko ten dźwięk żucia gumy.
<laughs>
I sto procent, milion procent, że Y dwa K gra w Simsy. Ja wiem, że pewnie większość z tych rodzajów mogłaby grać w Simsy, ale Y dwa K nie gra w czwórkę, bo dla niej trójka jest najlepsza.
Albo w I M W.
Z dodatkiem po zmroku albo coś jeszcze. A jak
Ja jestem fanem jedynych Simsów, które pewnie wy nawet nie znacie, bo grałem na PlayStation dwa, już kiedyś to opowiadałem. One się nazywały Sims. Nazywały się, widzowie, Sims Busting Out. Kurwa, nawet pewnie nie wiecie, co to jest, nie? Jak chuja nie, nie wiecie, co to jest. Nazywa się The Sims Busting Out. <laughs> Nie, to nie jest I'm about to come, tylko I'm bu-, bust... The, The Sims Busting Out. No serio, no kurwa, to były do, w chuj dobre Simsy. Kurwa. Sims Busting Out. Zajebiste. To w ogóle miało jakąś fabułę w ogóle, kurwa. To było coś takiego, że nie budowałeś chyba domu, tylko mieszkałeś i to miało jakąś fabułę. I pamiętam, że, że zawsze jak wyjeżdżałem poza miasto na pustynię, za każdym razem moja postać tam ginęła. I strasznie się tego bałem, jak śmierć przychodziła, kurwa. I nie wiem, to było straszne. Ale powiem wam szczerze, jak byłem mały, nie? Właśnie grałem i próbowałem, tam w ogóle były kluby, nie? Jakieś tam można było odkryć jakieś kluby. I ja tam próbowałem tego, żeby zrobić cimci rimci, ale nie umiałem tego zrobić. <laughs> Nie, nie wiedziałem, nie dało się chyba zrobić te, w tej części akurat. <laughs> A możesz k***a napierdalać babkę. Pa. <laughs> Kurwa.
No, mocna gierka to była. Ona miała jakiś taki kurwa creepy w ogóle muzykę, czekaj. A nie, jednak się nie bałem. <laughs> Dobra, to ja pierdolę, pojebało mi się. <laughs> Ale taka była okładka. Ona chyba tylko na PlayStation dwa była ta gierka w takim razie.
Jest mega O G, to pewnie woli dwójkę. I tutaj to, co powszechnie się uznaje za stare, niemodne, takie trochę głupie już, jest super.
Nie. Sims Busting Out.
Dlatego jakieś ćwieki, cyrkonie, głupie koszulki z Hanną Montaną czy coś podobnego
Aha. No po prostu muszą być takie przesłodzone też, tak?
są idealne. Ona nosi tylko bagi, ewentualnie jeszcze jakieś cargo.
No i co? I to jest złe?
I zapewne miała w głowie, żeby zrobić swoje własne, customowe jeansy. I tu się zatrzymajmy, bo musimy o tym pogadać. Bo już raz o tym mówiłem, ale to było pięć miesięcy temu, jak miałem osiemdziesiąt subów
Y dwa K to sraka jebana? Ja nie wiem, ja uważam, że jest spoko.
i ten film jest w sumie już na prywatnym, że według mnie custom jeansy się skończą. Bo od roku mamy tego mega wylew na
O kurwa mać, ale gówno. Co to kurwa jest?
Vinted. Każdy kupuje bagi spodnie z lumpa i robi na nich jakiegoś swojego własnego customa. Rysuje coś na nich albo jakiś patchwork. Boże, żeby to nie był tylko ten szkielet. No i,
<laughs> Dobra, powiem tak. Jak zawsze, no mam takie, oczywiście, że mam takie, ale kurwa...
No pokaz trendsetterze zdjęcie z bapem.
<laughs> No słuchajcie, tak? No co ja mam powiedzieć, tak? Jak mnie prosisz, no to nie będę się, yy, wiesz, że tak powiem, wiesz o co chodzi? No co, dwa tysiące dwudziesty pierwszy widzowie, Bapik, Y dwa K, wiadomo, nie? No i tyle, nie? Co ja mam kurwa powiedzieć, nie? Wiadomo, nie? Nie będę nic gadał.
no i tu trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest timeless, czy to jest trend? No bo imo takie spodnie z kośćmi, gwiazdami są trochę
No, jakie kurwa?
goofy.
Ty jesteś kurwa goofy. dwa tysiące dwudziesty pierwszy to był kolego. Nikt jeszcze w Polsce takich nie miał.
W sumie nawet to nie jest opinia, tylko to jest po prostu fakt. Przez co
Ty jesteś kurwa faktem, że je... <laughs>
może i będą pasowały do kilku fitów, ale na pewno nie są timeless, bo one mogłyby wisieć
Nie no, nie no, e, akurat te spodnie kurwa założyłem tam wtedy i już, już później przestałem nosić. To prawda, one nie pasują do wszystkiego, już się zestarzały szybko, bardzo.
w reporterze, między innymi spodniami i nikt by ich tam nie zauważył. A następna dziewczyna co najmniej w jakimś procencie drzemie w każdym. I to może być pięć, dziesięć procent, ale może być osiemdziesiąt procent.
Oho.
I jest to artystka.
Tomboy. A.
I to jest postać,
O nie.
która niesamowicie mi się kojarzy z... Pamiętasz ten odcinek, co były etapy, które każdy przechodził? No to właśnie ona mi się najbardziej kojarzy z etapem gimnazjum.
Te wszystkie odcienie żółtego, ten plecak, Instax, Vansy.
<laughs>
No, definicja gimnazjum. I ona pewnie chciałaby zostać albo grafikiem, albo architektem.
Okej.
Ale dwa typy, grafik i architekt. Różnica?
Okay. Różnica, kurwa, Inspektor Gadget, type, e, kurwa, code.
Ta umie matematykę. Na pewno kocha też ubierać się w vintage rzeczy, chodzi do lumpa, jak czad i do tego gra na ukulele. Nie wiem, one wszystkie grają na ukulele.
O. A czemu na ukulele? Ja Master Czułek grał na ukulele. No i w sumie się stał takim, kurwa.
I mamy już załatwione te mocniej wyróżniające się. A nie, bo jeszcze ona.
Oho!
No ale teraz przejdźmy sobie do czegoś bardziej basic.
To! Basic. Oliwka, Cargo plus top, Warszawka, Tako kiedy album, <laughs> chciałaby być influencerką, robi zdjęcia zachodów, zainteresowania, kawa, Netflix, Spotify, Bubble Tea. <laughs> O kurwa. No to w sumie jest to takie trochę. No jest to takie N P C-towskie, to prawda.
Ale, ale nie możesz nazywać ludzi w zielonych cargo i topie N P C.
<laughs> Dawaj questa.
Ale okej.
<laughs> Dawaj kurwa questa.
Zróbmy poważną analizę przysłowiowego N P C, czyli kawa, Netflix, Spotify, Bubble Tea.
No. Ej, wara od Bubble Tea. Akurat lubię. Bardzo dobre.
Innymi słowy, to co robi każdy, tylko że N P C nie robi nic poza tym. A jeśli chodzi o gust muzyczny i ubraniowy,
Hot Hits Polska, kurwa, playlista.
to najlepsze jest to, co jest teraz modne. I czy jest w tym coś złego?
No pewnie nie.
Nie, lol. Ale przez to, że słucha czegoś popularnego i ubiera się taki, jakie są teraz trendy,
Ma pewnie z wieloma ludźmi o czym rozmawiać. A? Plus?
no to daje trochę taki N P C vibe. Ale to jest właśnie idealna podstawka. Bez niej nie zagrasz w dodatki. Musisz mieć Simsy cztery, żeby odpalić Simsy cztery Wampiry. Najpierw musisz być trochę basic, żeby stać się alternatywką. Więc wszystko wywodzi się od niej. Teraz kompletne przeciwieństwo tej całej słodkości.
Tomboy. Tak czy nie? A, metaluwa po prostu. Małgorzata! Potężna Małgorzata.
Bo metaluwa nienawidzi słowa U W. No i dobrze, ale za to uwielbia kolekcjonować płyty i wszystko, co jest czarne. I od razu powiem, że nie wiem za dużo o metalu, ale to w sumie ja nic nie wiem, więc dlatego chyba się to tak git ogląda. No bo wiesz, nie wiemy nic, ale razem. Ale wiem, że metaluwa ma albo chłopaka metalowca,
<laughs> Jaki kurwa zmęczony życiem.
albo softboya. I do tego uwielbia po prostu oversize'owe koszulki. Oczywiście z jej ulubionym zespołem albo z czymś Satanistycznym. Tak?
Jak Mateusz Fischer. Ktoś mi wysłał, e, ktoś mi wysłał Instastory Mateusza Fischera. Coś tam, <laughs> czekaj. Kto mi to kurwa wysłał? Ktoś mi wysłał jakieś Instastory. A, <laughs> wysłał mi Instastory Mateusza Fischera, jak odpowiada na pytanie i tam <laughs> jest odpowiedź. Fajnie, że masz dziadków, którzy respektują to, kim jesteś. W nawiasie satanistą. <laughs> A on tak odpowiedział. Danke.
Poprawiłem się. Teraz wiem, że mówi się satanista. Do tego każda metalowa ma swój jeden undergroundowy zespół, którego nikt nie zna, ma mniej niż dziesięć tysięcy słuchaczy na Spotify'u.
Ja pierdolę. Ech.
Przez co może być ich jedną z niewielu fanek. I tak jak metalowa nienawidzi zasad, to następna dziewczyna je uwielbia.
O nie. O Boże! Startup!
Jeśli ktoś nie wie, czym jest That Girl, to jest to damski odpowiednik Sigmy.
O nie, kurwa.
That Girl wstaje o piątej, rozciąga się, medytuje, robi owsiankę z Instagrama, uczy się trzy godziny i dopiero wtedy idzie na studia. O, muszę wszystko zapisać sobie na karteczce tutaj, tu moje to-do list i nie mogę tego zrobić na zwykłej kartce, więc kupię taki zestaw za dwadzieścia dolarów. Ty byś chciał, żeby to dwadzieścia dolarów kosztowało.
dziewięćdziesiąt pięć dolców? No ale zobacz! Możesz sobie wybrać kurwa walnut albo maple. Drewno, kolor drewna do notatek. Fajne. No, nieźle. Kurwa, subskrypcja trzypak. Subskrypcja na papier, kurwa. Co trzy miesiące ci wysyłają, kurwa, co? Yy, kartki? Ja pierdolę, mocne.
A to tylko zestaw podstawowy.
<laughs> O kurwa.
A może chcesz jakiś stojak na kartkę za tysiąc dwieście złotych?
Ej, dobra, kupuję to. Co kurwa?
Czy to nie jest
Ja pierdolę.
trochę scam? I został nam już ostatni typ dziewczyny i jest nią przesłodka laleczka Coquette.
Koket? Ma, i, ma na imię Melodia?
I ona też jest tak troszeczkę, dobra, nawet nie troszeczkę, vintage. Na pewno uwielbia starą porcelanę, takie aesthetic kosmetyki oczywiście z Diora i pije herbatkę z tej
Mhm. A, rozumiem. To jest taka słuchaczka Lany Del Rey. Taka estetyka jak Lana Del Rey ma. Dobra, już rozumiem. No to spoko też jest nawet.
filiżanki, co pewnie twoja babcia ma. Man, każda babcia miała tę filiżankę. I wiesz, jakby one są takie niewygodne.
Takie k***a babcine.
Bo nie, że z nich się jakoś tak słabo to pije, bo są takie zorzaste, mają takie falki. To uszko jest takie małe, nawet palca tam nie włoży.
<laughs> Mają takie fałki. Wiktoriańska estetyka.
To jeszcze mieszczą w sobie z dwa łyki. Ale za to ten typ dziewczyny ma swoją
Ciemną stronę.
No bo niestety dużo tych dziewczyn przejmuje się za bardzo swoją figurą. I czasami widać to romantyzowanie E D, czyli zaburzeń odżywiania.
O nie.
Ale nie wiem, czy chcę mówić o czymś takim w filmie Rodzaje dziewczyn.
Jak się mrocznie zrobiło, kurwa.
Chyba nie? Nie, po prostu nie róbcie tak. I warto wspomnieć, że mamy też inne rodzaje, oczywiście z pierwszej części, ale też jest na przykład Shiniara, są wszystkie alternatywki. Prawdopodobnie siebie znajdziesz. A jeśli nie, to nie, może kiedyś cię złapię. Speedrun nadrobienia feedbacku z Discorda. Pierwszy temat, elegant.
Kto wygrał? O kurwa! Yy, ten! Shelby, kurwa! Chciałem powiedzieć. A mi się najlepiej podoba z tych wszystkich ostatni.
Drugi temat. O.
To jest opium, kurwa? Mocne. Mocne.